Hala Spożywczaka przy Grunwaldzkiej, witamy bardzo serdecznie. Ostatni w tym sezonie mecz popularnych marchewkowych, czyli Marwit kontra chorzowski Clearex i mecz decydujący o piątym miejscu w sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście w futsalowej Ekstraklasie. Może apetyty na wynik w tym sezonie Beniaminka z Torunia w futsalowej Ekstraklasie, czyli Marwitu, były nieco, nieco większe, bo apetyt rósł w miarę jedzenia i ta szansa na czołową czwórkę gdzieś tam się rodziła, ale kończymy w meczu o piąte miejsce. To też pozycja na pewno nie jest zła, ale do potwierdzenia jeszcze, do wywalczenia, do postawienia kropki nad i, dlatego że w pierwszym spotkaniu, to jest mecz rewanżowy, w pierwszym spotkaniu w Chorzowie Marwit pewnie zwyciężył sześć do trzech i my jesteśmy na początku drugiej części spotkania rewanżowego w hali przy Grunwaldzkiej w Toruniu. Tutaj toruńska drużyna w tym momencie prowadzi dwa do jednego. W takim razie ten mecz rozpoczął się z nadziejami, bo dobrze dla, z nadziejami dla Clearexu, ponieważ bramkę w dwunastej minucie, dokładnie jedenastej minucie czterdziestej szóstej sekundzie strzela Daniel Wojtyna i Clearex po niespełna dwunastu minutach spotkania w Toruniu. Proszę bardzo, ale tutaj podwyższenie tego rezultatu, bo, bo jednak goście ryzykują i to sporo. Dmitrij Korecki strzelcem trzeciej bramki dla Marwitu w dwudziestej pierwszej minucie i trzydziestej pierwszej sekundzie. Natomiast powracamy. jedenasta minuta czterdziesta szósta sekunda. Daniel Wojtyna i Clearex prowadzi jeden do zera, ale to prowadzenie nie trwało długo. Mikola Morozow, walczący tutaj z Denisem Demiszewem o pozycję wicelidera w klasyfikacji strzelców bramek w toruńskim Marwicie, strzela swojego dwunastego gola w tym sezonie, a pierwszego w tym spotkaniu dla Marwitu. trzynasta minuta dwudziesta trzecia sekunda. No i kolega rodak z Ukrainy Denis Demiszew jednak tu nie pozostaje dłużny.
ponieważ strzela dokładnie pięć minut później po Morozowie w osiemnastej minucie dwudziestej ósmej sekundzie bramkę numer dwa w tym spotkaniu, natomiast swoją w tym sezonie piętnastą. No i Denis Demiszew podwyższa, czy wyprowadza w tym momencie, daje prowadzenie Marwitowi na dwa do jednego w dziewiętnastej minucie tego spotkania. No a tutaj koronkowa akcja i będzie bramka, tak jest. I kolejna bramka Denisa Demiszewa, ale bardzo ładnie rozegrana piłka. Adrian Citko, Patryk Szczepaniak, no i ostatecznie podanie już takie kończące na tym krótkim słupku prawym, biorąc pod uwagę bramkarza Clearexu, tutaj z naszej strony, po lewej stronie stojący nieobstawiony Denis Demiszew. Możemy powrócić jeszcze raz przy tym meczu, który albo jest toczony... O, brawo! Teraz jednak zazębiła się ta akcja i Mariusz Seget strzela drugiego gola dla Clearexu Chorzów, a więc wreszcie taktyka pięciu w polu z lotnym bramkarzem przynosi jakiś efekt Clearexowi. Mariusz Seget i cztery dwa. Firma Gata zapewniła całkiem niezły skład w Zduńskiej Woli, no i Beniaminek, podobnie jak toruński Marwit, jest stabilny, bardzo ładny strzał, precyzyjny. pięć do jednego, tym razem Sylwester Kiper. Na pięć do dwóch, oczywiście pięć do dwóch, ta jedna bramka nam tutaj umyka, Mariusz Seget wcześniej, no ale pięć do dwóch, Sylwester Kiper z końcowej linii, znowu pusta bramka, cały czas goście z lotnym bramkarzem, no i oczywiście dużo bramek to na zakończenie sezonu może się podobać kibicom, to taka wisienka na torcie, już co prawda mecze może nie tak grane pod presją. Będzie jeszcze jeden gol, tak jest. Szyb, szybko zdobyty kolejny gol. sześć do dwóch Igor Sobalczyk. sześć do dwóch Igor Sobalczyk. No i Igor tutaj podwyższa nam, śrubuje swoje zdobycze bramkowe, dlatego że jest to w tym momencie zdecydowanie najlepszy napastnik czy strzelec po prostu w toruńskim Marwicie. Akurat tutaj typowo o... Proszę bardzo, i kolejna bramka. Kolejna akcja i kolejna bramka, już końcówka spotkania, goście rozluźnieni, gospodarze też no na luzie, na luzie zupełnie. Mikola Morozow, siedem do dwóch.
No więc można podsumowywać, Mikola Morozow to jest trzynasty gol Mikoli, wykonany korner, ale to już tak na wiwat zdecydowanie. Znowu powrót do pierwszej ligi w poprzednim sezonie. Widzieliśmy Marwit, który no może pod koniec miał troszeczkę stresu, czy ten awans uda się wywalczyć, ale ostatecznie po wspomnianej potyczce z Gatą Zduńska Wola udało się awansować. No i teraz w roli Beniaminka miejsce piąte. Myślę, że nie ma na co narzekać. Liczymy jednak może już w przyszłym sezonie, oby tak się stało, na walkę o medale. To, co kibice lubią najbardziej. Dobrze pewnie by było, gdyby ta faza play-off w futsalowej Ekstraklasie została utrzymana. Tutaj trener Roman Smirnow, myślę, że no o jakimś olbrzymim sukcesie mówić nie może mimo wszystko, tak jak w jego karierze w niektórych innych klubach futsalowej Ekstraklasy, ale piąte miejsce jest jak najbardziej solidne.